Siema, z tej strony SUSel, a dzisiejszy film będzie o zakręceniu ponad pięciuset razy ticketami, kole z nagrodami. Normal y, Spinny Wheel Ticket mam czterysta siedemdziesiąt jeden, y, Void Spinny Wheel Ticket mam sześćdziesiąt osiem i Tech Spinny Wheel Ticket y, siedemdziesiąt. I jeszcze pewnie zapytacie, dlaczego tych mam więcej, a na przykład tech mam mniej, skoro tańsze. Po prostu z dostępnością jest gorzej, dlatego. A i wiem, że niektórzy youtuberzy też to nagrywali, ale nie mam pomysłu, co mam nagrać. Poza tym myślę, że w moim wykonaniu to też fajnie wyjdzie. A ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Okej, a więc pierwsze zacznę od Void, ponieważ tu jestem. Później sobie pójdę na Tech i później na y, Normal krainę. A więc ja lecę to otwierać, będziecie mieć to przyspieszone. Okej, a więc już wszystkie etykiety wykorzystałem i sprawdźmy, czy nam huge wypadł. Z tego co widziałem, to nie, no właśnie, niestety nie ma, ale też małą ilość tego otworzyłem. I teraz tak, jakieś czarny może wypadły, chwila, zobaczymy. Yy, nie, za bardzo nie widzę, miałem podobne przed tym. Ultimate'y też nie wypadły, potki, jakieś itemy po prostu wypadły i troszkę gemów z milion, więc no średnio opłacalne, ale przy większej ilości opłacalne. Dobra, teraz idziemy na Tech World. Ok, już mnie przeteleportowało. E, teraz sobie idę, otworzę tutaj może taką jedną, a nawet nie mam klucza, myślałem, że będę miał. E, no i dobra, zaczynam e, kręcić tymi ko-, tym, znaczy no, tym kołem.
Ok, a więc zakręciłem już wszystkimi tech y, y, ticketami. Y, znaczy no, kołem fortuny na tech. I czy mamy huge'a? Chwila, to tutaj. Uwaga, nie mamy, no niestety, ale no czego się spodziewać po takiej ilości po raz kolejny. E, Czarmy, czarmy, nie wiem, podobnie też. Może te diamenty, ale to jest mało warte. I jeszcze Ultimate. E, No nie dostaliśmy nic. Trochę gemów, nie wiem, z milion albo pół miliona jakoś, coś tego. E, Albo półtora. No ogólnie to nawet się opłaca jak za y, cenę półtora tysiąca za ticket, ale jest bardzo ciężko z dostępnością tych ticketów. I teraz idę na Spawn World. I tutaj kręcenie już trochę zajmie, y, ponieważ mam czterysta siedemdziesiąt chyba jeden tych ticketów. Uwaga, no czterysta siedemdziesiąt dwa, bo teraz y, kolejny za, no co dzień można z tego co wiem odbierać i to jest za darmo. Y, Pojawił się ticket, więc dobrze powiedziałem. I, I to trochę zajmie, dlatego ja teraz idę na dłuższą chwilę, wy i tak to będziecie mieć pewnie w minutę streszczone, więc no, ja to już y, kręcę tym kołem.
Okej, a więc już wszystkimi tymi ticketami zakręciłem i teraz tak, czy mamy huge'a jakiegoś? Uwaga, nie mamy, no kto by się spodziewał. Czy mamy jakieś charmy? No nie za bardzo. No może jakieś tutaj słabe agility, czy tam bonus, ale to tanie jest strasznie. I ultimates też nic nie mamy, a więc no tak średnio się opłacało, ale myślę, że gdybym otworzył tak z dwadzieścia razy więcej, no to bym miał, z, nie wiem, może jednego, nawet dwa huge. No nie wiem, nie wiem, jak to by było, ale no im więcej, tym lepiej. Możecie też zostawić subskrypcję i łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. A ja już kończę ten odcinek, ponieważ no zrobiliśmy cel, jaki mieliśmy y, zrobić. No i co? Siema!